Cześć! Witajcie na kanale Totalny Odlot. Dziś przedstawimy Wam kilka ciekawostek o spółce UPS, która transportuje ładunki cargo, m.in. drogą lotniczą. Przypominamy, ten odcinek nie jest reklamą firmy przedstawionej na tym filmie, ani nie jest w żaden sposób sponsorowany. Ma na celu dostarczyć kilka ciekawostek o UPS Airlines. UPS Airlines to amerykańska linia lotnicza cargo z siedzibą w Louisville, w stanie Kentucky. UPS to trzecia co do wielkości linia lotnicza cargo na świecie pod względem wielkości przewożonego ładunku. UPS Airlines leci do 779 miejsc docelowych na całym świecie. Najwięcej spośród wszystkich linii lotniczych. Spółka jest zależna w 100% od UPS od momentu jej uruchomienia w 1988 roku. Podobnie jak pasażerskie linie lotnicze UPS Airlines działa w modelu Hub and Spoke. Linia lotnicza z siedzibą w Worldport na międzynarodowym lotnisku w Louisville ma kilka drugorzędnych węzłów komunikacyjnych w Stanach Zjednoczonych oraz węzłów międzynarodowych w Niemczech, Chinach i Hongkongu. Transport lotniczy to usługa polegająca na przewozie drogą powietrzną towarów praktycznie w dowolnym miejscu na kuli ziemskiej. Może on odbywać się w formie jednorazowego przelotu lub jako kilka oddzielnych. Jednorazowo największe samoloty mogą zabrać do 120 ton towaru. Według Międzynarodowego Zrzeszenia Przewoźników Lotniczych IATA codziennie z komercyjnymi ładunkami na pokładzie wzbija się na świecie w powietrze 100 tysięcy samolotów, przewożąc 140 tysięcy ton towarów o wartości 18,6 miliarda dolarów. Wśród nich jest m.in. 898 milionów listów, 20 milionów paczek, ponad milion smartfonów, 6849 szczepionek oraz ponad 80 tysięcy kwiatów i 200 koni wyścigowych. Obecnie największym samolotem transportowym na świecie jest An-225 Mrija. Masa użyteczna 400 ton, wyprodukowano tylko jedną sztukę, oraz An-124 Rusłan. Masa użyteczna 150 ton, produkowany seryjnie. Historia. Początek transportu paczek drogą lotniczą dla UPS sięga 1929 roku. Podobnie jak w przypadku US Postal Service. Paczki UPS były przewożone jako bagaż podczas lotów komercyjnych linii lotniczych. Wiele paczek zostało wysłanych przez Ford Tri-Motors United Airlines. W 1930 roku firma przeniosła działalność z Oakland do Nowego Jorku i rozpoczęła działalność również w innych regionach w całym kraju. Po II wojnie światowej UPS ponownie przyjął pomysł wysyłania paczek drogą lotniczą. Począwszy od 1953 roku dwudniowa dostawa była oferowana w pakietach od wybrzeża do wybrzeża. Usługa nazywała się Blue Label Air. Tak jak poprzednio, objętość paczki UPS była transportowana podczas lotów komercyjnych linii lotniczych. W 1975 roku UPS rozpoczął swoją pierwszą działalność międzynarodową wraz z ekspansją w Kanadzie, a rok później dodatkową ekspansją w Niemczech Zachodnich, ponieważ UPS stało się prawdziwie międzynarodową firmą. Dostęp do własnego samolotu towarowego stał się bardziej oczywistym problemem.
W 1980 roku UPS otworzył swoje pierwsze duże centrum sortowania paczek przewożonych samolotami, znajdujące się w Louisville, w stanie Kentucky. Za pośrednictwem swoich kontrahentów UPS przesyłało paczki przy użyciu floty komercyjnych samolotów przerobionych na frachtowce, w tym Boeing 727 w wersji 100 i w wersji 200, Douglas DC-8 i Boeing 747 w wersji 100. W 1982 roku firma UPS wprowadziła usługę następnego dnia, gwarantując dostawę niektórych przesyłek z dnia na dzień. Aby rozszerzyć swoją sieć lotów, UPS otworzył placówkę dystrybucyjną w Anchorage w 1985 roku. W 1986, starając się uzyskać prawa do usługi w Japonii, UPS zawarło spółkę joint venture z DHL o nazwie International Parcel Express. Spółka została odrzucona do użytku w Japonii, co doprowadziło UPS do zakupu akcji DHL wspólnego przedsiębiorstwa w 1987 roku. Flota UPS Airlines. McDonnell Douglas MD-11. Trzysilnikowy szerokokadłubowiec średniego i dalekiego zasięgu. Był produkowany przez amerykańskie przedsiębiorstwo McDonnell Douglas, a później przez Boeinga, po wchłonięciu przez niego pierwszego producenta. Posiada dwa silniki zamontowane pod skrzydłami oraz jeden pod statecznikiem pionowym. Boeing 757, samolot wąskokadłubowy, dalekiego zasięgu, produkowany przez firmę Boeing w USA, wprowadzony do eksploatacji w 1983 roku. Boeing 747, szerokokadłubowy samolot przeznaczony do lotów dalekiego zasięgu, produkowany przez Boeing Company, potocznie nazywany Jumbo Jet. Ustępując Airbusowi A380 i Anowi 225 jest jednym z największych samolotów odrzutowych na świecie. Boeing 767, szerokokadłubowy samolot pasażerski dalekiego zasięgu, zaprojektowany i produkowany przez amerykańską korporację Boeing, występujący w 7 wersjach. Państwo Stany Zjednoczone. Airbus A300, szerokokadłubowy samolot pasażerski lub transportowy średniego i dalekiego zasięgu. Powstał w 1972 roku jako pierwszy na świecie dwusilnikowy samolot szerokokadłubowy. Jest pierwszym produktem Airbusa. Katastrofa lotu UPS Airlines 6 miała miejsce 3 września 2010 roku o godzinie 19:42 czasu lokalnego w rejonie bazy wojskowej Nad Al-Sheba w Dubaju. Boeing 747 wersji 400 należący do amerykańskiej firmy United Parcel Service miał wykonywać planowany lot z Dubaju do portu lotniczego Kolonia. Niedługo po starcie piloci zawrócili do Dubaju, zgłaszając dym w kokpicie. Samolot nie zdołał wylądować i rozbił się około 17 km za lotniskiem. Zginęli obydwaj członkowie załogi. Przyczyną było samozapalenie się baterii litowo-jonowych. W katastrofie zginęło obu członków załogi. Był to Boeing 747 wersji 400 o numerze rejestracyjnym N571UP. Został dostarczony do UPS Airlines w 2007 roku. Maszyna miała na swoim koncie wylatane 9977 godzin lotu, a 3 miesiące wcześniej przeszła gruntowny przegląd.
Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeżeli odcinek się spodobał, dajcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję. Jeżeli macie jakieś pomysły na następny odcinek, podzielcie się tym w komentarzu. Do następnego odcinka. Cześć!